Nikt nam nie pomoże, tylko Ty, o Boże, tylko Ty, tylko Ty, Panie Boże nasz. Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim, rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jesteśmy dzisiaj świadkami dwóch spotkań Boga z człowiekiem. Pierwsze, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, pod dębami Mamre. Drugie w domu rodzeństwa Marii, Marty i Łazarza. W obu przypadkach Bóg przychodzi jako gość, ale żadne z tych spotkań nie jest zwyczajne. W obu przypadkach to nie człowiek ustala miejsce i czas, ale to Bóg wybiera miejsce, sposób i to, kiedy człowieka chce odwiedzić. Zobaczmy, pierwsze czytanie. Abraham, on tych odwiedzin nie planował. Siedział sobie spokojnie u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. I gdy tylko ujrzał trzech mężczyzn zbliżających się do siebie, pobiegł na ich spotkanie, pokłonił się do ziemi, pokłonił się do ziemi. Przed kim się starożytni kłaniali do ziemi? Przed Bogiem samym. I powiedział: Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, nie omijaj swojego sługi. Czy Abraham wiedział od razu, że to Pan? Rabini powiadają, że Bóg przychodzi w twarzy każdego wędrowca. Tak bardzo mocno jest to związane z tym naszym porzekadłem, naszym powiedzeniem, przysłowiem: gość w dom, Bóg w dom. Takie przeświadczenie o tym, że Bóg może być pod postacią wędrowca obecny, towarzyszyło już starożytnym wiele tysięcy lat temu. Ale my, ludzie wiary, wiemy, że to każde nieoczekiwane spotkanie z drugim człowiekiem może być szansą spotkania z Bogiem. I że prawdziwe życie zaczyna się tam, gdzie człowiek wychodzi ze swojego namiotu, gdzie przestaje tylko siedzieć i czekać na komfortowe okoliczności. I zobaczmy Abrahama. Abraham nie zaczyna wcale od deklaracji wiary, ale zaczyna od konkretu, bo słyszeliśmy Abrahama, który mówi: przyniosę trochę wody, podam chleb, odpocznijcie. Potem słyszymy, Abraham wydaje rozporządzenia, prosi, ażeby ubić ciele, ażeby podać twaróg. Daje gościom wszystko to, co ma, jak najlepiej. I gościnność Abrahama staje się miejscem działania Pana Boga, bo wtedy słyszy obietnicę, która wydawała się być już dawno pogrzebana. Za rok o tej porze przyjdę i Sara będzie miała syna. 99-letni Abraham podszedł do tego pewnie z dystansem. Pomyślał sobie, jak to? Stary człowiek jestem. Sara też już nie młoda. Dzieci będziemy mieć.
A jednak Bóg przychodzi tam, gdzie znajduje serce gotowe przyjąć Go. Serce gotowe nie na pokaz, nie ze strachu, ale z prostego pragnienia, bo Abraham dzisiaj słyszeliśmy, mówi: Panie, nie omijaj swojego sługi. Kiedy czytam ten fragment o Abrahamie i o tych trzech gościach, którzy do niego przychodzą, pamiętam takie wydarzenie, to było wiele lat temu, odwiedziłem moich przyjaciół w Jordanii i kiedy po całym dniu gdzieś tam chodzenia, zwiedzania, stykania się z tymi miejscami biblijnymi również, jeden z moich znajomych mówi: chodź, a teraz pojedziemy dzisiaj, mama nas zaprasza na kolację. I przyjeżdżamy do domu, a tam w drzwiach odświętnie ubrana osoba. Wchodzimy do mieszkania, witamy się, a ona się schyla, żeby mi zdjąć sandały. No, domyślamy się, jak te nogi pod tymi sandałami po całym dniu wyglądały. No. Ja się wzbraniam, no. Ona mówi, ale nie, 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 nie wzbraniaj się, to jest nasz obyczaj. Zdjąć sandały i umyć nogi przychodzącym do domu. No i jest dialog między mną a nią. Ona mówi, ale nasze powiedzenie mówi tak. Jeżeli przyjmujesz gościa do domu, to uważaj, żebyś nie przegapił przychodzącego Pana Boga. Ja mówię, no to my mamy krócej, gość w dom, Bóg w dom. Pozwoliłem, ale tylko jedną nogę, bo z drugą już było niezręcznie. Gościnność, ta nasza gościnność, o której też zaraz, no i ta gościnność bliskowschodnia, od wielu tysięcy lat gdzieś tam chwalona i omawiana. I zobaczmy, Ewangelia. I znowu Pan Jezus pojawia się u Marty i Marii bez zapowiedzi. On tam przychodził jak do siebie. Przychodził, siadał, zaczynał mówić. Maria siada u jego stóp, słucha tego, co mówi nauczyciel. No a Marta się krząta, ale w pewnym momencie ma już tego dość i mówi, czy tobie to obojętne, że ja tak kursuję między kuchnią a pokojem, a moja siostra se siedzi i słucha? No skąd my to znamy? No przyjdź do gospodyni, no to ona też zazwyczaj siedzi w kuchni. Chodź już, chodź już, nie, bo jeszcze to, bo jeszcze to. My to znamy. No i Marta jest też w tej sytuacji, ale zobaczymy, Pan Jezus jej nie gani. On ją tam nie upomina, mówi, ty tam jesteś taka niedobra, bo tutaj ważne słowa mówię, a ty tam pyskujesz. Nie. Jezus ją łagodnie zaprasza, ażeby sobie trochę odpoczęła, bo mówi do niej, Marto, troszczysz się i niepokoisz, zostaw te swoje niepokoje. Niech tę dzisiejszą okoliczność, sytuację, w której się znajdujemy wszyscy, niech twoje niepokoje, niech twoje nerwy tego nie zakłócą. Nie mówi do niej, nie rób nic.
Mówi, zostaw już to, wracaj już, nie denerwuj. Nie, ale mówi, zatrzymaj się, pozwól, żeby te twoje troski ciebie nie rozpraszały, bo tak sobie myślę, że najgorsze nie jest to, że mamy wiele do zrobienia, ale najgorsze jest to, że pozwalamy, by to, co ważne, zagłuszyło to, co najważniejsze. I Pan Jezus dzisiaj te wszystkie aktywności ustawia we właściwym porządku, bo można być aktywnym i żyć w totalnym rozproszeniu, ale można też jak Abraham służyć sercem skupionym na Bogu. Można być jak Maria i nie marnować czasu na różne troski, na różne jakieś rozproszenia. Co to znaczy dla nas? To znaczy, że po pierwsze nie możemy dać się rozproszyć. Każdy z nas ma swoje zadanie, każdy z nas ma swoją misję, każdy z nas ma swoje obowiązki. I dobrze jest nie dać się rozpraszać przez jakieś takie właśnie myśli, jakieś sytuacje. Nie możemy żyć w ciągłym pośpiechu z telefonem w ręce, z kalendarzem napiętym do granic, z listą zadań, która nie ma końca. Pewnie nie jeden z was, nie jedna wie, o czym mowa. Bo jeśli wszystko będzie dla nas ważne, bo czasami mówimy to ważne, to ważne, to ważne, jeżeli wszystko będzie ważne, to co będzie najważniejsze? Może się okazać, że nie będzie miejsca na to, co jest najważniejsze w życiu człowieka. I może się okazać, że przegapimy gościa, który przychodzi, a kto wie, przegapimy Boga, który akurat chce wejść do naszej codzienności. I dzisiaj wielu z was, wielu z nas żyje intensywnie, bo praca, bo dom, bo służba, bo relacje, bo wspólnoty, w których działamy, posługujemy. To wszystko jest dobre, ale pod jednym warunkiem, że w tym wszystkim nie stracicie tego, co wybrała Maria, bliskości Jezusa i chwili zatrzymania. Nie szukajmy Boga w nadzwyczajnych okolicznościach. On przychodzi w zwykłości dnia, w zmęczeniu często. On przychodzi w gościu, On przychodzi w ciszy. Obyśmy Go nie przegapili. Amen.